E, witam serdecznie, Fabian Murlowski, L Z S Raszowa.
Słuchaj, jakie tam odczucia po meczu?
E, czujemy niedosyt, czujemy niedosyt, tak jak to mówi często mój kolega Patryk Prazik po meczach. E, ale tak samo, tak powiem, bo e, mieliśmy swoje sytuacje pod koniec meczu, choć z przebiegu całego meczu trzeba przyznać, że Zawadzkie było drużyną lepiej grającą w piłkę. E, nam dzisiaj nie do końca wychodziło to, co chcielibyśmy e, grać w każdym meczu, no i z tego powodu e, gratuluję też drużynie e, Stali za zwycięstwo i życzę powodzenia w kolejnej rundzie.
Ogólnie, yy, co możesz powiedzieć o przebiegu całego sezonu?
Całego sezonu jesteśmy bardzo zadowoleni. Nasze treningi i wspólna praca, wspieranie siebie wzajemnie przyniosły korzyść punktową w liczbie trzydziestu sześciu oczek na trzydzieści dziewięć możliwych, a, a więc jest, jest, jest bardzo fajnie.
Będzie awans.
Trzymiemy kciuki, musimy mocno teraz przepracować całą zimę. Darek robi kociołek, za chwilę zaczynamy już te przygotowania, także myślę, że myślę, że będzie ok.
Cieplutko, żegnamy się, zakończenie sezonu.
Cieplutko, tak, tak, było cieplutko, około dwóch stopni.
Kogoś?
Pozdrawiam serdecznie naszych kamerzystów, którzy robili przez cały sezon i wcześniej już świetną robotę i mam nadzieję, że dalej będą taką robić na wiosnę.
No, dziękujemy.
<laughs> Pozdro.
<laughs> Trzymaj się.